Przemoc zaczyna się od małych przekroczeń. Najpierw jest to kąśliwa uwaga, bardzo niewinna, jakaś mała złośliwość. Następnie pojawiają się coraz większe przekroczenia. Sprawca również chce odizolować ofiarę od rodziny, więc mimo że najpierw był bardzo przyjazny, wręcz miły, zaczyna nagle krytykować, pokazywać słabe strony rodziny, nagabywać na nią, żeby odsunąć i odizolować ofiarę od rodziny, by nie miała dokąd pójść. W związku zaczynają się pojawiać coraz większe przekroczenia, coraz głośniejsza i mocniejsza krytyka, szarpania, wyzwiska. Eskalacja przemocy polega na tym, że w końcu następują pierwsze uderzenia. Oczywiście przemoc nie trwa cały czas i na tym polega cykl przemocowy, który wygląda w ten sposób, że najpierw jest okres miesiąca miodowego, czyli czas, kiedy jest dobrze, kiedy jest przyjemnie, bardzo rodzinnie. Następnie zaczyna się coś psuć, pojawia się napięcie. Czasem ofiara uczy się, żeby nie wytrzymywać tego napięcia i doprowadzić do aktu przemocy. Następują przeprosiny i znowu zaczyna się miesiąc miodowy. Przemoc eskaluje. Zawsze w momencie, kiedy prześladowca poczuje się bardziej pewny, że złowił swoją ofiarę, zaczyna stosować coraz większe nadużycia.